Wy tego nie widzicie, bo mam bardzo słaby ten, ale tam chodzi pies. Reja teraz zasłania ogonem. Tam jest pies. O. Yy, I Reja się pobudziła, kiedy go zobaczyła. W ogóle widziała go wcześniej jak ja. Yy, tak, teraz się tutaj do mnie trochę mizia i chce, żebym się ją głaskała po pupci. Yy, Reja stała gdzieś tutaj. O kurczę, tego teraz nie będziecie widzieć, bo przecież mam przybliżony. Gdzieś tutaj. Yy, kiedy go zobaczyła, pies biegł w ogóle po tej łące i gonił kota. Reja, nie machaj mi tutaj tą kitą swoją. Pobudziła się, wystartowała w stronę ulicy. Z racji tego, że jechał samochód, musiałam ją przyblokować, żeby mi nie wbiegła na ulicę. Ale zatrzymała się, usiadła i zaczęła go obserwować. Teraz już jest trochę tutaj znowu pobudzona i próbuje, próbuje tutaj zabrać mnie stąd, bo już jej się nudzi. Obserwacja. Już nie zwraca tak uwagi na tego psa. Ale chciałam tylko jakby powiedzieć, że warto wykorzystywać takie sytuacje. Tym bardziej, kiedy ta odległość... Co? Tym bardziej, kiedy ta odległość... Jezu, ona się tak na mnie uwala. Tym bardziej, kiedy ta odległość waszego psa od innego psa bądź jakiegoś przedmiotu, nie wiem, kota, innego zwierzęcia jest dosyć duża. Warto wykorzystywać takie sytuacje, ponieważ większy dystans powoduje też większą kontrolę nad, nad psem i większe możliwości. Pewnie gdyby ten pies był bliżej i próbowałby jakby podejść do nas, nie nagrywałabym teraz tego filmu. Reja w ogóle się teraz odwróciła tyłem i sobie obserwuje w ogóle inną stronę. O, właśnie sobie ziewła. Pod, czy masz tu zacieki? Znowu. Podejrzewam, że gdyby pies był bliżej, to bym nie nagrywała tego, tego filmu, ale z racji tego, że właśnie on jest daleko i, i tutaj doświadczyłyśmy takiej przygody poranno-spacerowej, to stwierdziłam, że, że warto uświadamiać, że takie sytuacje są y, fajnym elementem do wykorzystania gdzieś tam w jakimś treningu bądź codziennym życiu, żeby psu też pozwolić na tą obserwację i nie zabierać go, nie odbierać mu tej możliwości obserwacji z większej odległości różnych rzeczy, ludzi czy też innych zwierząt, ponieważ Zwiększając sobie później poziom jakby tego e, ćwiczenia, że tak to nazwę, e, będziemy w stanie lepiej sobie poradzić w sytuacji kryzysowej, kiedy na przykład taki pies zdecyduje się do nas podejść, bądź no coś, coś w tym stylu. Także tutaj apel, wykorzystujmy takie sytuacje, gdzie jakiś taki bodziec jest w dalszej odległości i, i starajmy się, się już głupawka odpala. I starajmy się y, uspokoić psa, pozwolić mu na tą obserwację i, i bądźmy z nim w stałym kontakcie, żeby też widział, że w takiej sytuacji jesteśmy blisko i jeżeli miałby taką potrzebę, to możemy mu pomóc. Nie, Rejka?